Daj mi powód, bym się podniósł. By być skurwielem, podaj powód mi. Wszyscy dziś walczą o podium. Ja wciąż się staram, by nie gonić ich. Do moich ziomów nie mówię bracie, bo jedynego mam od narodzin. Chociaż porwane mamy relacje i nie zawsze nam to wychodzi. Sam, wiesz, nie wiem, czy to źle, że z obcymi mam braterski kontakt. To nie tylko bite pięć, raczej ciężka gadka o najgorszych troskach. Tak miałem od zawsze, zawsze. Chcę być dla swoich jak na serce miód, by nigdy nie powiedział o mnie, kurwa, to był słaby punkt. Właśnie trwa 12. runda i od kilku lat leci pierwsza minuta. Mój cutman od szóstej ma skille chirurga i tylko najbliżsi są gdzieś na trybunach, na deskach debiutant. Dzieci myślą, że wygram, nie znają zasad. Maskuję ból, uśmiecham się i rozumiem rodziców po latach. Teraz. I nie ma, że pękniesz, nie ma, że wracasz. Musisz być w pionie, nawet jak toniesz. Dla nich jesteś jak pieprzony Batman, zawsze zapewnisz szczęśliwy koniec. Daj mi powód, bym się podniósł. By być skurwielem, podaj powód mi. Wszyscy dziś walczą o podium. Ja wciąż się staram, by nie gonić ich. Daj mi powód, bym się